Dzień dobry! <laughs> Nie, żartuję. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera na modach. I tak jak obiecałem w poprzednim odcinku, czyli tym, którym zakończyłem dosłownie przed chwilą nagrywać, wybierzemy się do tego zameczku. Tym razem już wiemy mniej więcej, co nas tu czeka, więc nie będziemy już... What? What? Tego jest... Dobra, dobra, to coś nowego dla mnie. <laughs> Tego, tego jeszcze nie było. No, no nie, dwie pochodnie. Dobra, e, więc tak, tam jest e, zapewne boss, tak, więc najpierw idziemy w dół. E, nie pamiętam, czy były jakieś skrzynki ciekawe. Pamiętam tylko wielką rozpierduchę na moście, tutaj na tych, tych, na schodach znaczy. I pójdziesz ty! No, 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 au! Fuck. Wow! Wow, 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 wow! To coś nowego. Z tego, o ile pamiętam. Nie, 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 nie z tego. Kurde, nie można. Ale to nie, myślałem, że można żelazo uzyskać, ale one są zrobione chyba z sześciu żelaza, więc tak czy siak zbierzemy je. Może zrobimy sobie w domu jakieś lochy. Muohohoho. Hmm, to coś nowego. To, to mnie zaskoczyło, naprawdę. Ja nie, nie kłamię. O tym nie czytałem, szczerze mówiąc, że coś takiego jest. I tu widzę kolejną chyba nową rzecz. Większe biblioteki? Nie. Przesłyszało ci się. Okej, tu nic nie ma. Znaczy są książki, ale to tam akurat mi książki niepotrzebne. E, tu jeszcze to. Oj. E, nie to, fucking hell. Schowajmy to. To, to, to. Okej. No dobra, użyjemy wreszcie łuku, bo tak bezczynnie mam go i wiecie. Ale to zaraz, jak tu było, to sprawdzimy jeszcze. Wow. I właśnie, po co ja po schodach idę, jak ja mogę lecieć? No, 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 no. Normalnie debil, no. Chodź. Jep. Jep. A! Dwa uderzenia łukiem, jestem... Jestem bossem. Like a boss. No chodź, zesnajpimy cię. Oh yeah. Yeah. <laughs> Dobra, to jedziemy, znaczy lecimy na górę i będziemy snajpić.
Uch, uch, headshot. O ty, o ty, o, o nie. Yeah. Um, tu w... O. Jep. Tu nie. Nie. Światło. Wow, fuck. Co tam tak, tak, tak ciemno? Światła, prądu nie mają, czy co? W którym oni wieku żyją? O, patrzcie, brzydkie trojaczki. Jeden, drugi, trzeci. Jeden, drugi i trzeci. Jak ładnie. <laughs> Okej, lecimy tu i... Pijemy dziada! Teraz ja latam. Zobaczymy, kto jest taki cheater, co? Hehehe. Giń, szmato, giń. Oj, giń, nie ty. Giń, szmato, giń, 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 szmato, giń. Giń, szmato, giń, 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 giń. Giń, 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 giń. Eee. Dobra, bo zaraz ginę. Aaaa. Zjem coś. Hm. Czemu to ma odgłos Blaze'a? Tak w ogóle? Que? Que pasa? Eee, szmatogiń. Wow, szmatogiń. Szmatogiń. Szmatogiń, szmatogiń. Zaraz, przecież ja mam łuk. Jep. I jep. Jep. Hehehe. Jep. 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 A, nie może mnie uderzyć. A ja go mogę. A. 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 O, fuck. O, fuck. Dobrze, nie mam obrażeń od upadku, bo już bym zginął. A, wiem jaka jest jego broń. On teleportuje, ale w ogniu walki nie zauważyłem tego. Za mnie japę. No, szybciej. Regeneruj się, regeneruj się. Regeneruj się. Regeneruj się. Regeneruj się. Potwora zatukać chcę. Z- zaciukać chcę. <laughs> Bo on lubi, jak się go tłucze badylem. <laughs> Regeneruj się. Regeneruj się. Bo ciula zaciukać chce. A on lubi, jak się go tłucze badylem. Regeneruj się. <laughs> Będzie to nasza nowa piosenka, jak będziemy iść na wojnę. <laughs> O, tak powstają właśnie hity. <laughs> Szybciej. Jeszcze pół serduszka. Jesteś mój!
Jest! Co mamy? Protection trzy, znowu zombie, Protection dwa, Ender Pearl, Bane of Arthropods pięć. Uuu, Respiration. Okej, to tak, najpierw rzucamy sobie wszystkie te rzeczy do... Fajnie, mamy drugą różdżkę zombie. I teraz sprawdzimy, co za tymi obrazami się kryje. Ha, e, nic, nic, nic. No, no. Ajajaj. A ja mogę latać. Znowu zapomniałem. Nic, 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 nic. No, co? Nic i nic. Więc nic tu nie ma. Przykro mi, użytkowniku, nie pamiętam twojego niku akurat, ale wiesz, o kogo chodzi. Wiem, co mi brakuje w domku. Obrazów. Dlaczego ja nie mam w domu obrazów? Kurde, ja nie wiedziałem, jak wypełnić taką pustkę tam gdzieniegdzie. To przecież nacurwiłbym obrazami, no. Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Bo ciebie zestrzelać chcę. <laughs> Nie, nie, nie. Bo ciebie zestrzelić chcę. Bo ty lubisz, jak się ciebie zabija. Nie, to, to, to nie ma takiej, to nie ma takiej mocy jak, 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 nasz, jak nasza piosenka na wojnę. Regeneruj się, regeneruj się, potwora zaciukać chcę. On lubi, jak się go tłucze badylem. Od dzisiaj będę to śpiewał codziennie rano. <laughs> Nie, nie, nie. Najbardziej zaskoczyło mnie to miejsce z, ze spawnerem. To nie powiem, bo to była jakaś nowa rzecz. Chyba że już była wcześniej dodana, jednakże ja jej nie spotkałem, więc e, wybaczcie moje zdziwienie. Nie strzelicie mnie. No, a, nie trafili. Hehe, ciule, dobra. Hmm. Skąd nie mam tu drewno? Nie chcę, nie chcę. Okej, ee, tak, patrzę, że odcinek trwa dopiero dziesięć minut, więc jeszcze...
What the, what the, what the, what the, what the fuck? O, drugi zamek. O, fuck yeah. Drugi zamek. Shit. Ale super. Dobra. Patrzcie, pokonamy dzisiaj jeszcze drugiego bossa. Co to się dzieje tam z tym? Oh yeah. Oh yeah. A, a, ta, a, nie, a teraz polecimy inaczej. Poczytujemy trochę. Czekajcie. E, e, tu jest chyba to główne, nie? Nie mam tego. E, no. O, aha, bo to półpłytki. Dobra, dobra, dobra. To chyba przeciwko spalaniu, kurde. No, dawaj, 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 dawaj. Oh yeah! I come in for you. Gdzie on jest? O, jesteś! Ja, ciulu! Jesteś, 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 jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój, jesteś mój. Ła, gindziadu. Gindziadu, gindziadu, gindziadu. Będę latał wokoło, żebyś nie mógł mnie trafić. A, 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 jesteś mój! Hehe. A, łupy. Łupy. Kolejna zombita. Okej. Hehehe. No i dobra, żeby nie było, że nie sprawdzam tych, to sprawdzimy też to miejsce. Yy, to jest tylko daszek. Tu nic nie ma, tu nic nie będzie. Podejrzewałem, że może coś będzie w tych właśnie takich o dużych, nie? Powinno coś niby się za tym chować, jednakże widzicie, że że, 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 że nic nie ma. Nadużywam słowa że, ale widzicie, że, że nic nie ma. <laughs> Okej, um, trochę obrazów mamy, przydadzą się. Teraz idziemy w dół. Patrzcie, na hardcora, czekajcie. E, żeby tak polecieć ładnie między wszystkim. Uuuu, ale cheat. Normalnie. What the fuck? What the fuck? Kaktusy. I tutaj... <laughs> Jakie wysokie. Raz, dwa, trzy, cztery. Na pięć kratek. What the fuck? O, skrzynia. Eee, water. Poison. Infinity. Yes! Infinity. Mapa. Przyda się może. Okej, super, super, super.
A, no i bardzo mm, ciekawiłaby mnie wasza odpowiedź na moją propozycję, albowiem chciałbym e, zainstalować modyfikację e, wow, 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 Thaumcraft. Kiedyś mnie już o nią prosiliście, ja nie chciałem wtedy jej e, instalować, bo miałem dużo zabawy z Equivalent Exchange, jednakże widzę, że ogarnąłem ją już ją wystarczająco, żeby móc jakby bawić się z innymi modyfikacjami. E, no i wow. Soul Sand? Hmm. Śmieszne. E, chciałbym się pobawić z innymi modyfikacjami i chciałbym się dowiedzieć, jakie jest wasze e, zdanie na ten temat, bo modyfikacja Thaumcraft jest bardzo fajna. E, jest bardzo rozbudowana. Jest tam dużo tych odkryć tego wszystkiego i myślę, że byłaby fajna zabawa z tym wszystkim. Kaktusy. A pozbieram, co się będę. Po raz pierwszy spotkałem takie duże kaktusy. W nich musi być moc. Feel the power. Okej, tu jeszcze tutaj jest spawner. Hm. Więc to naprawdę jest chyba coś nowego, ponieważ widzicie, drugi zamek i znowu jakieś nowe rzeczy, więc naprawdę to jest coś nowego dodanego w tej niedawnej aktualizacji Twilight Forest. Nie ma więcej skrzynek, patrzę. Dużo książek, jeżeli... Kurde, kiedyś tu pewnie przyjdę po te książki, ponieważ wiem, że w Thaumcrafcie bardzo przydadzą się, przydają się książki, ale mając swoją kopiarkę wystarczy, że wrzucę sobie e, książki, czy tam te e, półki z książkami, bo więcej dają i sobie trochę pokopiuję. Dobra, e, wyjdźmy stąd. Wow. Nie ma, nie ma, ała, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, eł, ała. Co za, co za, kurna. <laughs> Okej. No tak, długo szkło rozwalasz. No god damn it! Wlatuj tam, wlatuj tam, no, już. Mi się nie chce z nim bawić. Eee, nic tam ciekawego nie ma, tam też nie widzę. Studzienka. Nic. Jakieś takie tylko tego, nie? Dobra, gdzie jest portal? Tam. To lecimy już do portalu. A i zaraz przyjdziemy do domku, zakończymy odcinek. Zapewne. A sprawdźmy, czy w tej studni może...
Chociaż wątpię. No, nie ma nic. Żum. Dobra. To lecimy do domku. Eee, myślę, że całkiem udany odcinek. <laughs> Żółte owce. Myślę, że całkiem udany odcinek. Eee, znaleźliśmy drugi zamek, przez co było nieco dłuższy odcinek. Ale i tak zanim wrócę do domu, to będzie około dwudziestu minut, więc jest to wystarczająco jak na mój gust. <clears throat> Okej. Ale zaraz, zaraz, zaraz. To, to, to. Okej. No, troszkę rzeczy mamy, patrzcie. Z jednej wyprawy mamy dwa staki węgla, trochę złota, żelaza, zbroję złotą, trochę tych różdżki mamy, tego. Fajne, fajne łupy, naprawdę podoba mi się to. Jeszcze gdybym miał tą modyfikację Thaumcraft i były tutaj e, artefakty, to już w ogóle by było epicko. Wtedy po prostu usu- usunę chyba jeszcze raz Twilight Forest, wygeneruję na nowo, żeby mieć, wiecie, więcej e, zabawy tutaj. Okej, um, więc tak, no to będzie na tyle w tym odcinku. Co tam te Iron Golemy robią? Pięć naraz, kurde. Co, tak, co was tak wszystkich tu ciągnie, powiedzcie, co? Jeden został na straży, tam dumny taki tego, a wy tu wszyscy spierdzieli. No co za tchórze, ja nie mogę. <gasps> Hu! Oceloty! Ja chcę mieć kota. Dobra. What the... Eee. On się ruszył, czy mi się zdawało? On się ruszył, no nie mówcie, że nie. Eee. Lol. Co się stało z tobą, gościu? Hm. Może po aktualizacji coś się po... przeskoczyło. E, zaraz, ryby, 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 ryby. Ja chcę ocelota, ja chcę ocelota, ja chcę ocelota! Ryby, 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 ryby. Ryby. Fuck, nie mam tych. E, jak to się mówi? No, tych, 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 tych. No, e, no wiecie. Oj, no wiecie, o co mi chodzi. Surowych ryb, no, nie mam. E, e, e. What the fuck? Kurwa. No nie, ty nie masz tu prawa być. Kurna. Kurna. Ale mnie wystraszył gościu. Dobra, tu dam jeszcze... Nie, zaraz. Tu dam pochodnie i, i, i tu dam pochodnie i tu dam pochodnie. I, i tu dam pochodnie. Nie ma. <laughs> Okej, um. Jedzenie. Mogę zamienić na surowe. Ile surowa ryba ma punktów tak w ogóle?
God damn it. Ja chcę rybę. Surową. Fucking hell. Ja, dupa. Ech, nie ma wędki? Wędka, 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 wędka. Nie mam wędki. Zaraz kombinuję. Dobra, przenieśmy sobie wszystkie rzeczy. Albo jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, ja sobie to po odcinku posegreguję, bo tego jest troszkę za dużo. Jak na segregowanie na chwilkę. A nie chcę, żeby mi oceloty zwiały. E, jak to było? Tu? Nie, tu, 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 tu i tu. Okej. Ryba, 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 ryba. A ryba, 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 ry, a ryba, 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 ry. Ryby, ryby, ti, ti, ti. No. Hm. Raz. O, latający konik. Jabłuszko. <laughs> Tak będę latał teraz w tej weftę. Mamy jednorożca, a przydałoby się mieć też latającego konia. Nieprawdaż? E, jep. Dobra. Hmm, a surową rybą? Znaczy nie surową, tylko smażoną nie można oswoić ocelotów? Szczerze mówiąc nie pamiętam. Tu jest jeden, tu jest drugi. Tam jest trzeci. Na moim podwórku. Na moim podwórku. Chodź do mnie, koniku, będziesz mój... E, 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 nie, o, o, o. Amazing Horse, jej. <laughs> Będziesz mój Amazing Horse. Nie wziąłem e, tego siodła, ale to tam. Dobra, e, złowimy rybki. Rybeczki, rybeńki. Kurda. Hm. Lata mi tu po moim podwórku. Dawaj, ryba, ryba, bierz. Bierz, ryba, bierz. Dawaj, dawaj, dawaj. Come on! Come on! God damn it. Fucking hell. Idę po siodło. Siodło, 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 siodło. Nie mam siodła na konia. Muszę zrobić. Okej. Ale zaraz spróbujemy. Może da się surową rybą. Fajnie by było. Bardzo by mi to ułatwiło zadanie. Dawaj, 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 dawaj. Ocelocik.
Gdzie on spierdzielił? Ocelot. O, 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 jest, jest. Zaraz najpierw ci założę siodło. Masz siodło i nie gadaj. I stój. E. Gdzie ocelot? O, o, ciu, ciu, ciu. Ryby. Ocelot. Where are you? Fuck. O, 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 o. Ciu, ciu. Jep. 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 Yy, F osiem. Ocelocik. Ocelocik, chodź tu. Chodź, mordeczko, mam dla ciebie rybki. Chodź tu, ciulu. Idę do ciebie. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. Dam, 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 dam. O, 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 o. No, chodź, masz, masz, masz. Ja się nie ruszam. Kuźwa. Nie przyjmuję. F osiem. Eee, cyk. Ryba. Dawaj rybę, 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 rybę. Szybko, szybko. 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 No. Come on. Ryby nie biorą dzisiaj, no. No bierz. Bierz tą wędkę. Bierz tą wędkę. Znaczy haczyk. Bierz haczyk. Siep. Bierz haczyk, bierz haczyk, bierz haczyk. O! Je, o. Dobra, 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 dobra. Jeszcze jedna. Przynajmniej. Bierz haczyk, bierz haczyk, bierz haczyk. Bierz haczyk. Bierz haczyk, bierz haczyk. Bierz haczyk, bierz. Dawaj. Kurna. Dobra. Lecę szybko do domu skopiować rybę. Ale granie na czas normalnie. Już dawno miałby się skończyć odcinek, ale wiecie co? To jest tak, tak epickie, że ja to, ja to normalnie zostawię w odcinku. Dobra, szybko, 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 szybko. Eee, fuck, no nie tu. Shit. Eee, fuck, mogę tam... Nie, <laughs> mogę tu. Eee, ryba. Jep. A, jedna. Eee, smażone. Jep. O, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
No, jeszcze się prześpimy, żeby był dzień. Patrz, jak ten pierścień jest zajebisty. A, dobra. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Gdzie jest ocelot? Gdzie jest ocelot? Gdzie jest ocelot? Fuck, wszystkie pospierdzielały. Tam jest ogr. Czemu golem nie walczy z ogrem? Dobra, ocelot. Gdzie jesteś, ocelot? Where are you? Fuck. Czuję się... Czu, czuję, że nie znajdę go. Spierdzielił i koniec. Kalapita. Samandzioro. Fuck. A no. No, że ja ryb surowych nie miałem, no. Co za gówno. Co za shit. Co za shit. No gdzie te oceloty pospierdzielały, no? Jakie to tchórzliwe, ja pierniczę. Dobra, ro-, ro-, gdzie ten ogr? What the fuck? Nie ma ogra. Dobra, nieważne. Eee... Ty, konik, ty tam nie lataj, bo ja tu szukam ocelota. I go kurna znaleźć nie mogę. I znowu pół godziny odcinek będzie. Jak L J szuka kota. Nie widzę żadnej żółtej mrówki. O, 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 tam coś było? Nie, żółte kwiatki, kurna. Żółte kwiatki, na cholerę mnie żółte kwiatki. Gdzie jest ocelot? Gdzie jest ocelot? Gdzie jest ocelot? Nie ma ocelota. Jest z nami konik. Jest z nami L J. Nie ma z nami kota. Gdzie jest kurwa kotek? Wlatuj tam ciulu. Już. No. To jest taki kotek. Ja nie chcę takiego koczka. Dobra. E, no to dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. No niestety nie udało mi się złapać kota. Ale, e, i tak myślę, że odcinek jest udany. Który mnie będzie prześladować. Dobra, mm, więc jeszcze raz dzięki wam wszystkim za oglądanie. Na razie, cześć i czołem.